Jeśli nawrócicie się całym swoim sercem, nie ostaniecie się. Jeśli nie przyjdziecie do mnie blisko w płaczu, poście, pokucie, nie ostaniecie się. Wszyscy bez wyjątku. Weźcie moje jarzmo i uczcie się. Pilnie słuchajcie, bo owoc dojrzały, czas żniw. I to od was pierwszych zacznie się sąd. Ja jestem pełnią. Ja dam każdemu, kto do mnie przychodzi, wodę życia. I będzie ze mną królował i zwycięży, bo ja jestem życiem. Tak bardzo rozterki wami rządzą, a serca nie są w pełni odnowione. Nie należą wasze serca w pełni do mnie, a ja chcę mieć wyłączność. Inaczej mnie to obraża. Nie mogę przyjąć półśrodków. Ja zostawiłem wszystko w domu mego Ojca. Pozostawiłem całą moją chwałę, aby przyjść i wam wszystkim służyć. Stałem się waszym sługą. I do tego was wszystkich powołuję, abyście sobie nawzajem usługiwali, ale i wszystkim, którzy staną na waszej drodze. W miłości mojej, która przewyższa wasze poznanie, która zwyciężyła śmierć. Oprzyjcie się na mnie i budujcie się w jedno. Ja dam każdemu należną moc, aby wygrać próby, bo to ja będę za was walczył. Sami nic nie możecie, nie wygracie z wrogiem. Jednoczcie się w moim duchu. Niech nie będzie między wami nikogo, kto by się wynosił nad drugiego. Niech żadne głupie rozmowy nie będą miały miejsca pomiędzy wami. Przychodźcie w prostocie. Spędzajcie ze mną czas. Dziękujcie mi. Mój duch, którego wam dałem, pragnie uwielbiać mnie. Ja nie mam upodobania w karaniu. Ja chcę ratować mój lud. Spróbujcie, jak dobrym jestem Panem. Otwórzcie się cali, nie tylko trochę. Ja chcę was napełniać, każdego bez wyjątku, abyście wiedzieli, jaki jest wasz Ojciec dobry. On dał wam swego ducha i tak bardzo pragnie, aby każdy z was miał społeczność, tą intymną relację, pełnię, aby każdy z was chodził w darach, które Ojciec przygotował dla każdego.
Dla każdego bez wyjątku. Wylewam przed wami siebie, abyście wzięli moją sprawiedliwość, moją miłość i miłosierdzie, bo ja jestem miłosierny. Ale czas łaski kończy się i tym, którzy dostali więcej, a nic z tym nie zrobili, Pan wymierzy razy. Nie róbcie nic swoimi siłami, ale przyjmijcie wszystko, co Duch Święty mówi, jakie daje wam myśli, gdzie kieruje, tak abyście czynili wolę waszego Ojca. Moje słowo wykona w was pracę, tylko pozwólcie Duchowi działać. Nie zasmucajcie Go.